Dziś zobaczymy, jak wołać do Jezusa, kiedy wydarzenia wymykają nam się spod kontroli. Jeśli to możliwe, zadbaj o ciszę w miejscu, gdzie jesteś. Wyłącz powiadomienia, wyprostuj plecy i weź 3 spokojne oddechy. Duchu Święty, oddajemy Ci ten czas, abyś Ty sam nas wypełniał. Czasami życie wymyka nam się spod kontroli i może temu towarzyszyć poczucie całkowitej dezorientacji. Wtedy wszystko, co możemy zrobić, to wzywać Jezusa. On jest z nami w tych sytuacjach. Czy są w Twoim życiu miejsca lub okoliczności, w których brakuje Ci poczucia ważnej dla Ciebie kontroli? Jezus mówi do tych miejsc słowami: Pozostawiam Ci pokój, obdarzam Cię moim pokojem, ale nie w taki sposób, jak robi to świat. Nie pozwól, aby Twoje serce było wstrząśnięte i nie lękaj się. Przymknij oczy, unieś ręce i oddaj w dłonie Jezusa swoje poczucie rozczarowania, frustracji, bezradności. Możesz powtarzać: pokój swój zostawiasz. Na wdechu. Pokój swój mi dajesz. Na wydechu. Pokój swój zostawiasz. Na wdechu. Pokój swój mi dajesz. Na wydechu.
Na koniec chciałabym się za Ciebie pomodlić. Jezu, Ty jesteś z nami w każdej sytuacji, w której jesteśmy zdezorientowani, zawieszeni lub sfrustrowani. Dziękujemy, że możemy oddawać Ci naszą potrzebę kontroli i bezradność, abyś Ty przynosił w to miejsce swoje słowo i swój pokój. Amen. Zapraszam Cię do przyjęcia Jego obecności w śpiewie dzieci nad Tobą. Może Ci w tym pomóc utwór podlinkowany w opisie tej medytacji.
Nie lękaj się.